Hejka, dzisiaj przychodzę informacją, którą zastanawiam się bardzo długo, czy mam to nagrać, czy nie. A to jest ten, dlaczego tak długo nie było w Blockstar Planet, po długim czasie powracam. Informacja jest taka, że, że szczerze powiem wam, że nie chciało mi się nagrywać Blockstar Planet. A spytajcie się, czemu nie chciało ci się nagrywać Blockstar Planet, jak nagrywałaś Gacha Life. O to chodzi, że ten, że Gacha Life mi się znudziło i pomyślałam, myślałam takie coś, myślałam na tym bardzo, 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 bardzo długo, czy nie powrócić do Blockstar Planet. Właśnie, bo ja zaczęłam Gacha Life nagrywać, to chyba ten. Usunęłam wszystkie filmy, filmy o Blockstar Planet. Jak wiecie, miałam trzy filmy z Blockstar Planet, dwa poradniki, albo postanowiłam zrobić jedno ten, jeden kanał do Blockstar Planet, jeden kanał do Gacha Life. Ale powiedziałam, że nie, nie dam rady, to więc pomyślałam tak, że nie będę używał tego kanału, który miał być do Blockstar Planet, po prostu zmienię nazwę z, z Gacha Studio Gacha na, na ten, który, który mam aktualnie, te konto, które miało być ten. I bo nie ogarnęłam tych dwóch kanałów, bo próbowałam, ale nie mogłam. Nie mogłam, nie mogłam, bo do jednego musiałam nagrywać jeden filmik, do jednego musiałam drugi filmik i nie ogarniałam, bo bardzo dużo miałam wtedy roboty, a wiecie. To więc powracam do Blockstar Planet. Aktualnie podjęłam decyzję, że powracam do Blockstar Planet. Jeżeli nie będę nagrywać Gacha Life, po prostu te filmy zostaną. Dam je na prywatne po prostu i będę nagrywała Gacha Life. Co ja gadam, Gacha Life, Blockstar Planet, bo można powiedzieć, tak szczerze powiem, że się stęskniłam na, za Blockstar Planet, bo Blockstar Planet bardzo fajnie mi się je nagrywało, bardzo szybko, parkour szczególnie. Może za niedługo nagram kopanie. Szczerze powiem, że jestem słaba w kopanie, to więc... Chciałam jeszcze pozdrowić Karixo M S P, która mnie pozdrowiła na odcineczku. Bardzo Cię pozdrawiam. Oczywiście to nie jest żadna wymianka, po prostu chcę ją pozdrowić.
Musiałam gdzieś na chwilę przyjść, ale już wracam. I o to chodzi. Szczególnie, że moja widzka Karolcia, nagrałam raz z nią odcinek z parkouru. Się pytała, czemu nie nagrywam Blockstar Planet, dlatego że nie wiedziałam, co jej powiedzieć, dlatego od razu szczerze jej mówię, że nie chciało mi się nagrywać. I te filmy, które będą nagrywać, a szczególnie, że te intro z Gacha Life, może będzie już nieaktualne, wszystko dam na prywatne. Czyściutko do A do Z, bo szczególnie powracam do Blockstar Planet, to filmy będą, nie wiem czy codziennie, ale postaram się codziennie nagrywać filmy z Blockstar Planet. Może za niedługo nagrałem film, muszę tylko na Krixo M S P, tylko muszę ją namówić, bo szczerze, bo ja jestem jej widzką, mogę powiedzieć, bardzo ją lubię oglądać, przyjemnie mi się ją ogląda, bardzo przyjemnie. No więc muszę się jej spytać, czy by chciała ze mną ten, ten specjal, który dałam na te. Bardzo dużo filmów z Gacha nagrałam, szczególnie do Blockstar Planet, to bardzo dużo. Jak chcecie, to macie ostatnie chwile, żeby je obejrzeć. Grality Meme miał chyba najwięcej wyświetleń na, na tym kanale ze wszystkich filmów. Szczególnie powracamy do tematu tego kanału. Filmy jak zdążę, to będą filmy codziennie. Może będę też robiła czasami live'y. Jak wbijam level. Czasem będą się pojawiały live'y. Tylko że jak macie jakąś najlepszą nagrywarkę do live'ów, to napiszcie mi w komentarzu, bo se, ja nie wiem, na jak, jaka jest nagrywarka. Żeby mogła, musiała, będę musiała zrobić miniaturkę. I powiem wam szczerze, że będę pracuję nad tą miniaturką, żeby była taka wow. Żeby nie była taka drętwa. Właśnie, wróciłam do Blockstar Planet, to jestem ja, Agusia Serduszko sześć jeden. Powracam do nagrywania B S P i kanał znowu zmieniam na kanał Niusia U W.
Może wy już ten. Już będzie. Ktoś się stęsknił na tym kanale, to dajcie łapkę w górę. Jak wam się spodobał Gacha Life, to napiszcie komentarz. Nie wiem, czemu mówię o tych łapkach i, i możecie dać subskrypcję. A ja się żegnam. Pa, pa.